Hejka, to są Niecne RPGi i dzisiaj mamy drugi odcinek systemowych pogaduchów o Brindelwood Bay, czyli jak poprawiła mnie ostatnio Light, którą zaraz wam pokażę, albo pokażę wam ją od razu. Hej Light. Babcie.
Hejka.
Babcie, to jest system, o którym gadamy, czyli babcie. I mamy dzisiaj odcinek numer 2, czyli taki odcinek, który ja zawsze opisuję jako taką subiektywną ocenę i drobne porady od Light. Light już ostatnio powiedziała nam, że jest młodym mistrzem gry, bo z ponadrocznym stażem, ale to też fajnie pokazuje, że nowi, młodzi mistrzowie fajnie się rozwijają i są fajne, dobre systemy, które pomagają też w tym, bo też o tym Light wspomina w poprzednim odcinku. Także Light, pierwsze pytanie znowuż do ciebie. Co sprawiło, że w ogóle sięgnęłaś po ten system?
O ten system.
Tak, potem.
No, że jest prosty. Jest prosty. Dużo fajny, jakby śmieszny jest, no bo to fajnie grać starymi babciami, które robią jakieś niestworzone rzeczy. Jakby to jest mega fun jakby dla mnie, bo zawsze jakieś dziwne rzeczy mogą wyjść. To, że jest właśnie takim filmowym, jakby serialowym właśnie systemem, więc często jakby łatwiej jest prowadzić sesję. Na przykład mówię, że jest kamera, odsuwa się od ciebie, jest jakiś wygląd na ten i jakby przełącza się na następną osobę, więc łatwo mi jest tutaj pomiędzy graczami sobie lawirować, że tak powiem, jak są rozdzieleni na przykład.
Mhm.
Bo w niektórych systemach, no to właśnie mam trudności właśnie, żeby przechodzić do różnych, żeby każdy czuł się, że jest częścią tej historii po prostu, że ma coś do zrobienia.
Okej, czyli z tym tak zwanym, ja przynajmniej ja to tak określam, ale to pewnie gdzieś też zasłyszałem, z tak zwanym czasem antenowym, tak? Żeby każdy miał ten spotlight przez odpowiednią chwilę na sobie. I tutaj ten system daje ci taką możliwość.
Dokładnie. Tak, bo mówię, że jakby scena się kończy w dramatycznym jakimś tutaj, że oni wychodzą ze szpitala, mają takie przerażone miny i koniec klatki i idzie do kolejnej właśnie osoby, która na przykład leży sobie na plaży i popija sobie soczek, żeby, nie wiem, bo pilnuje kogoś tam. Więc jakby no dużo możliwości ma po prostu.
Okej.
To jest właśnie ten system ma dużo możliwości, naprawdę wiele możliwości.
Rozumiem.
I jak coś sknocisz, no to da się szybko to jakby jakoś naprawić, no bo no ja nie znam całej historii, wystarczy po prostu poprowadzić dobrze graczy.
Okej.
Jakby właśnie tymi poszlakami.
Dobra. Czy są jakieś gotowe kampanie, przygody do tego systemu? I tutaj myślę o rzeczach stworzonych przez wydawcę, czy to zagranicznego, czy to polskiego. Przyznam się szczerze, nie wiem, kto to za granicą wydał. Nie wiem, czy to jest, pewnie na pewno jest gdzieś... A też nie wiesz. Okej. Natomiast w Polsce...
Ja nie, niestety nie.
Okej, jakby ja nie patrzyłem na podręcznik, mam go gdzieś na półce, bo żeby nie było, ale nie sprawdziłem, nie przygotowałem się porządnie. Natomiast wiemy, że w Polsce wydają to Black Monkey, więc jak to wygląda pod kątem wydawniczym, fanowskim?
Tak.
Czy są gotowce, czy nie ma gotowców? Wiem, pamiętam, mówiłaś, że w podręczniku jest 6 przygód, które mogą stworzyć jedną kampanię. To wiem na 100%.
Tak. I tyle mogę <laughs> powiedzieć, tak szczerze mówiąc, bo tak jak mówiłam, przez dłuższy czas nie miałam podręcznika, bo jak zaczęłam właśnie robić sesję o babciach, to zaczęłam w styczniu w zeszłym roku, a potem już kupiłam we wrześniu zeszłego roku, więc to nawet jakby ja wszystko robię to na...
Okej.
jakby sama wymyślam wszystko i ja tak szczerze jakby rozegrałam z tym sesji u mojego kolegi 4 razy chyba i później sama zaczęłam robić.
Okej, czyli tak naprawdę w tym wypadku nie jest ci potrzebne wsparcie w tym systemie, bo płyniesz, szyjesz samemu.
I od tego zaczęłam w sumie. No bo jest prosty, potrzebujesz tylko 2 kości K6, które ci jasno powiedzą, czy udało się, czy nie. Dajesz im poszlaki, które zbierają i oni tworzą ci historię, która jakby się zadziała w tym jakby dzięki tym poszlakom, więc jakby więcej... Wystarczy tylko mieć kreatywne podejście pod względem tego, żeby cały czas ich motywować, żeby szukali w różnych miejscach, żeby po prostu szli w dobrym kierunku po prostu, żeby odkrywali to.
Okej, także drodzy widzowie, drodzy słuchacze, to musicie poszukać sami.
Tak to wszystko inne jakby...
Ale polecam Reddita angielskojęzycznego, także Reddita, tam zawsze są jakieś materiały do wszystkiego. Albo tak. A pytanie, czy ten dodatek o wnuczkach w Black Monkach miałaś okazję zobaczyć? Bo wiem, że to było wydawane teraz, niedawno.
Tak, ja na Remkonie widziałam, nie, na Remkonie nie widziałam. Słyszałam, że ma być wydane i widziałam właśnie też na stronie Black Monków, że ma być, ale nie miałam w rączkach ani jakby... Nie wiem, czy będę, jakby będę chciała zobaczyć go, jak będę mieć dostęp. Nie wiem, czy będę chciała go kupować, bo no...
Bo jak wyjdą te odcinki, to jestem przekonany, że już jest dawno po przedsprzedaży. Natomiast wiem, że była przedsprzedaż na początku 2025, także stąd.
Tak.
Ale właśnie, jego chyba jeszcze nie wydano, jak to nagrywamy.
Tak, był.
Więc coś wydawcy dodają do tego systemu, to możemy potwierdzić, bo akcje działają, natomiast jeszcze nie wiemy do końca co, bo nie wydano.
Mi się wydaje, że nie.
No właśnie, i tu jest chyba ukryta odpowiedź, czy polski lub zagraniczny wydawca wspiera ten system i odpowiedź brzmi tak.
Zgodzisz się ze mną?
Tak. Tak, z zupełności. Wspiera, tak, można kupić. Są nawet w dwóch wydaniach. Brindelwood, w takim zwykłym i takim premium jakimś takim, jak wygląda stara książka. Mam te zwykłe akurat wydanie.
No właśnie, to zdjęcie, które jest które widzą widzowie, to jest ta zwykłe wydanie. To z taką grupką osób i tymi mackami, które gdzieś tam się przejawiają.
Tak właściwie bardziej mi się podoba ta zwykła niż ta premium, bo ta premium jest taka zwykła, a ta ma, widać, że właśnie już jakiś charakter właśnie tego systemu.
Widzę, że masz takie same odczucie jak moje zdanie a propos tych edycji zewowych, jeżeli chodzi o te wersje na 30-lecie bodajże, że te limitowane nie są tak fajne jak ta grafika na podręczniku Strażnika Tajemnic, która uważam jest przekozacka. Ale to off-top delikatny.
No.
No dobra, czyli tak, wiemy, że wydawca wspiera, to teraz takie pytanie do ciebie, bezpośrednio, bezpośrednio do ciebie, Light. Jak często grasz albo jak często prowadzisz ten system?
Grałam tylko właśnie 4 razy jako osoba grająca, właśnie z tym moim tym i mieliśmy taką mini kampanię, a później tylko prowadziłam już. I najczęściej prowadzę babcię na sesjach właśnie Głowy Pełnej Przygód. Oczywiście czasami mam dość jakby wymyślania jakichś tych poszlak czy coś i wtedy, nie wiem, wyciągam rękę po Wesen albo po Tajemnicę Pętli, żeby sobie zrobić jakiś przerywnik, żeby ten, no ale no najczęściej wracam do babci, to jest mój główny system, który prowadzę po prostu tam.
Czyli gdybym zapytał cię o twoją topkę, to babcie będą numero uno.
Tak.
Okay.
Tak, na pewno.
To jest dobra rekomendacja, uważam, dla potencjalnych nowych graczy. No dobra, to
Trochę szkoda, że tak właśnie mało osób jakby gra, bo mówię, ani razu nie miałam osoby, która przyszła do mnie, która mówiłaby, że już grała w to. Zawsze mam nowicjuszy w tym właśnie wydaniu.
wiesz co, ja mam wrażenie, że mogę się mylić, że dużo osób jest takich jak ja. Na przykład ja mam ten podręcznik i kupiłem go dlatego, że ktoś miał mi poprowadzić. Niestety ten ktoś no się wysypał, tak bym to określił. I nie mam możliwości. Natomiast, że dużo osób jest takich właśnie, że o, jest fajny system, on pamiętam był mocno promowany, było dużo zdjęć na Instagramie, że grałem w babcię, jestem babcią, jakieś peruki i tak dalej, bo Black Monkey fajną zrobiły promocję tego. Ale jest tak, mimo wszystko jest to system niszowy, bo on nie jest oczywisty, tak?
Tak, niszowy. No.
Bo jakby, tak jak mówię, mam wrażenie, że dużo ludzi w RPG-ach szukają Sieczki, walki, złota, dublonów czy czego tam.
Tak, też mi się tak wydaje, że jest zbyt łagodny ten system dla niektórych po prostu, albo nie wiem, może uważają, że jest zbyt nudny. Może, nie wiem. Dla mnie, ja zawsze się świetnie się bawię i mi się wydaje, że zawsze nasz stolik jest najgłośniejszy, jak prowadzę babcię. Wszyscy się śmieją, bo naprawdę czasami takie rzeczy wychodzą śmieszne.
Mhm.
Więc jakby na pewno to jest fajny taki, jeśli się gra cały czas w jakieś takie mocne systemy, to jest fajny przerywnik, żeby zagrać coś innego zupełnie, coś śmiesznego na śmiesznie czy coś, bo no, na pewno to jest.
Żeby odetchnąć.
Tak.
Okej. Właśnie. Twoje ulubione motywy, patenty z babci. Czy masz jakieś, czy możesz je zdradzić, czy chciałabyś o nich opowiedzieć?
<clears throat> Zazwyczaj jak piszę babcię, to jestem po jakimś albo książce, albo po serialu, który mnie natchnie do jakiejś zbrodni, czy jakiegoś innego jakby wydarzenia, które muszą rozwiązać. Ale ogólnie, no i to, że właśnie trzeba, ja robię zawsze babcię na śmiesznie, nie robię z tego poważnej, nie wiem, sesji, gdzie na poważnie wszystko biorę, jakby dla mnie to jest w ogóle bez sensu po pierwsze, bo sam nawet karta daje jakby, że ma być to na śmiesznie, bo właśnie mówię, że tak jak było, że czy zachowasz się niestosownie do swojego wieku, jakby no sam system mówi ci, że powinnaś jakby wyluzować przy tym, jak tworzy się tą historię, więc zazwyczaj właśnie robię to za wszystko na śmiesznie.
Mhm.
Nie wiem, czy mam jakiś swój system, jak robię babcię. Chyba nie, jakby wszystko tak na spontanie wszystko robię. Jak mówię, nie miałam podręcznika <laughs> przez większość czasu, więc nawet jakby podręcznika nie korzystałam za bardzo, tylko z doświadczenia swojego własnego i z moich sesji, które wcześniej przeszłam, więc.
Rozumiem. Okej. No to ostatnie pytanie już w tym odcinku. Komu ten system polecasz?
Polecam każdemu. Czy to młodym, czy to starym, przepraszam, starszym, czy nawet babciom. Chciałam nawet kiedyś mojej babci <laughs> zrobić.
Nazywajmy rzeczy po imieniu. Okej.
Ten, bo jakby taki rodzinny chcieliśmy. Jeszcze się nie udało, ale jestem pozytywnie nastawiona, że się w końcu uda nam się zebrać naszą rodzinką, żeby właśnie nawet z moją babcią, żeby zagrać.
I po pierwsze dla niedoświadczonych, tak jak mówię, nie jest skomplikowane, jakby zasady nie są w ogóle skomplikowane moim zdaniem, bo zasady można wytłumaczyć w 15 minut, stworzyć postać w 15 minut, to masz pół godziny i 2 godziny, 3 godziny historii i koniec. Ale tak jak i doświadczonym właśnie takim przerywnikiem, że już nie masz ochoty chodzić po lochach i zabijać, nie wiem, trolle czy inne takie smoki, tylko po prostu być babcią, która dzierga sweter, albo nie wiem, ma swój antykwariat, albo jest, nie wiem, byłym marynarzem wojennym, czy coś w tym stylu, bo tak czasami się zdarza.
Moja babcia by miała antykwariat, zdecydowanie. Jako fan Zewu to zdecydowanie. Nawet w Mieście Mgły mam postać, którą stworzyłem samemu i to też jest antykwariusz, także moja babcia byłaby antykwariuszem.
O,
Już czuję, że w kolejnym odcinku wiem, kogo będę chciał robić.
no <laughs> często mam antykwariuszy i często mam właśnie babci, które robią na drutach albo oglądają ptaki. Ich hobby to jest oglądanie ptaków.
Babcie ornitolożki. No dobra, Light, bardzo ci dziękuję za ten kolejny odcinek. A drodzy widzowie, grajcie w RPG, bo to świetna zabawa i jak wam się uda, polujcie na sesję Głowy Pełnej Przygód, na których jest Light, żeby babcie u niej zagrać. Także trzymajcie się i do usłyszenia.